Holland. Confined to his room by an attack of influenza, the ex-Kaiser Wilhelm of Germany. He is seventy-eight years old, and he caught a cold while at his usual exercise of wood chopping.
My, Hohenzollernowie, bierzemy naszą władzę od Boga i mamy wynikające z tego obowiązki wobec Niego. Natchniony tym przekonaniem, jestem zdecydowany sprawować władzę. Moje drogie, moi szanowni, witam Was gorąco w najnowszym odcinku na kanale dawnotemu. Pięknie dziękuję wszystkim subskrybentom, którzy są z nami. Oczywiście pięknie witam też tych, którzy jeszcze nie zasubskrybowali naszego kanału, do czego gorąco zachęcam. Kłaniam się nisko naszym patronom. Jeżeli do nich chcecie dołączyć, musicie zajrzeć na stronę Patronite. No i oczywiście zachęcam Was do tego, byście dzielili się komentarzami, wrażeniami pod tym, jak i pod poprzednimi i następnymi odcinkami, byście pozostawiali kciuk uniesiony w górę pod naszymi odcinkami. Wtedy nasze odcinki z pewnością dotrą do większego audytorium i algorytm YouTube'a będzie nas zupełnie inaczej traktował. Natomiast dziś, dziś spotykamy się podczas odcinka, który będzie dotyczył bardzo kontrowersyjnej, zwłaszcza dla nas Polaków, postaci. Bowiem mowa tutaj o Wilhelmie drugim, czyli ostatnim cesarzu niemieckim, który został zmuszony do porzucenia tronu, który udał się na emigrację do Holandii, no i który zasłynął z tego, że myślał przez pewien czas, że po dojściu nazistów do władzy będzie mu dane powrócić do Niemiec jako cesarz, jako głowa państwa. Natomiast do tego wszystkiego oczywiście przejdziemy. Zaczynamy od początku. Wilhelm drugi urodził się dwudziestego siódmego stycznia roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego w Pałacu Następców Tronu w Berlinie jako Friedrich Wilhelm Albert Victor, książę Prus. Moi drodzy, matka Wilhelma drugiego, czyli Wiktoria, była najstarszą córką słynnej królowej brytyjskiej. Oczywiście mowa tu o królowej Wiktorii, ale wspomnieć o tym trzeba, że matką nie była zbyt dobrą, tak byśmy ją delikatnie określili. Mówiąc wprost, nie poświęcała zbyt wiele uwagi swojemu synowi Wilhelmowi, zdecydowanie więcej uwagi poświęcała innemu potomstwu, nie Wilhelmowi. Natomiast jeżeli chodzi o y, linię męską Wilhelma drugiego, no to rzecz jasna był synem Fryderyka trzeciego i wnukiem panującego do roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego cesarza Wilhelma pierwszego.
To właśnie na cześć swojego dziadka zostało mu zresztą nadane imię Wilhelm. Przejdźmy zatem krok dalej, ponieważ dzięki swojej babce, cesarzowej Auguście, małżonce wspomnianego już przeze mnie cesarza Wilhelma pierwszego, która swoją drogą była wnuczką cara Rosji Pawła pierwszego, w żyłach Wilhelma drugiego płynęła krew rosyjskiej dynastii Romanow-Holstein-Gottorp. No więc tutaj naprawdę koligacje rodzinne, dynastyczne w Wilhelmie drugim miały swoje wielkie uosobienie. Wspomnieć warto o tym, że Wilhelm drugi był dzieckiem z pewnym upośledzeniem fizycznym. Oczywiście jeszcze wtedy nie był Wilhelmem drugim, młody Wilhelm. Miał bowiem lekko zniekształconą lewą rękę, co później, kiedy już został cesarzem, bardzo skwapliwie ukrywano na fotografiach. Jeżeli przyjrzycie się portretom czy też fotografiom późniejszego cesarza Wilhelma drugiego, to zwrócicie uwagę, że jego lewa ręka zawsze jest delikatnie ukryta. A to w kieszeni, a to jest schowana za plecami, a to jest na niej umieszczona szabla. Nie chciał eksponować tego swojego delikatnego fizycznego upośledzenia. Ale wspomnieć warto, że no właśnie wychowanie następcy tronu, który jest delikatnie fizycznie upośledzony, to wychowanie fizyczne było niezwykle trudne, ale przed tym trudnym zadaniem przez rodzinę cesarską został postawiony surowy kalwinista, pedagog Georg Hinzpeter. To on zajmował się młodym Wilhelmem. No i kalekie ramię, które było poddawane wtedy bardzo okrutnym zabiegom z użyciem prądu chociażby, utrudniało bardzo mocno młodemu Wilhelmowi chociażby naukę jazdy konnej. Ale matka, która jak już powiedzieliśmy, no nie zasługiwała na miano matki roku, no i surowy nauczyciel, którzy byli niewrażliwi na łzy małego, płaczącego nieustannie z bólu Wilhelma. Po każdym z upadków z konia zmuszali go, aby wsiadał jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz. To z kolei doprowadziło do tego, że yy, no, Wilhelm po pewnym czasie bardzo dobrze zaczął jeździć konno, ale sami przyznacie, że ta nauka była naprawdę prowadzona przez pot i łzy. Najwięcej jednak radości sprawiała Wilhelmowi żegluga. Podobnie jak jego młodszy brat Heinrich, interesował się szeroko pojętymi sprawami morskimi, w tym flotami wojennymi swoich czasów. To właśnie marynarka była oczkiem w głowie Wilhelma. Po ukończeniu gimnazjum w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym Wilhelm rozpoczyna służbę wojskową i bierze udział w ćwiczeniach armii pruskiej. Następnie, po odbyciu służby wojskowej, zaczyna studia, podejmuje studia prawnicze, dodatkowo studiuje też nauki polityczne na Uniwersytecie w Bonn.
No, tutaj w tym miejscu zaznaczyć musimy, że nie zapomniał, broń Boże, jaka krew płynie w jego żyłach. I tak samo wy nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić kciuk uniesiony w górę pod tym odcinkiem i aby zostawić komentarz yy, odnoszący się do treści dzisiejszego odcinka, do waszych wrażeń. Yy, wracamy do Wilhelma. Wilhelm podczas studiów miał zachowywać się jak prawdziwy dandys. Mieszkał wtedy w specjalnie dla niego wynajętej rezydencji. Młody student prawa i nauk politycznych otoczony był rzeszą adiutantów, traktowany z wielkimi honorami. Tym samym wyrósł na człowieka pewnego siebie, bardzo zarozumiałego, dalekiego od ideału, jaki wymarzyli sobie jego rodzice. No, był po prostu typowym rozpieszczonym księciem. W miarę upływu czasu poglądy Wilhelma zaczęły stawać się coraz bardziej reakcyjne. Były podobne do tych, jakie reprezentował jego dziadek, Wilhelm pierwszy oraz słynny żelazny kanclerz, czyli Otto von Bismarck. Wilhelm w młodości zaczął więc marzyć o wielkości, podbojach, krwi i żelazie. Po ukończeniu studiów Wilhelm powrócił do Prus. Wyraźnie faworyzowany był przez ówczesnego kanclerza, czyli wspomnianego już przeze mnie Otto von Bismarcka. Brał udział, co ciekawe, w realizowaniu polityki zagranicznej. Bismarck powziął sobie za cel, aby przygotować przyszłego cesarza do prowadzenia działań dyplomatycznych, do prowadzenia polityki międzynarodowej. I w tym samym czasie został Wilhelm przyjęty do pracy do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Wiosną tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku Wilhelm reprezentował cesarza w Sankt Petersburgu na uroczystościach z okazji osiągnięcia przez rosyjskiego carewicza pełnoletności. Poinstruowany został przed tym wyjazdem przez Bismarcka bardzo dokładnie. Miał główne zadanie dyplomatyczne umacniać wtedy podpisany traktat, zwany później w historiografii jako Sojusz Trzech Cesarzy. Jeżeli chodzi o jego rodzinę, no to Wilhelm ożenił się, ale swoją małżonkę prawdopodobnie ledwo co tolerował. Kobiety zresztą w jego życiu nigdy nie były dla niego ważne. Dużo lepiej Wilhelm czuł się w towarzystwie mężczyzn. No i to nie tylko w towarzystwie wojskowych. Jego serdecznym, bardzo serdecznym, powiedzielibyśmy współcześnie, przyjacielem, na którego przelał wiele ze swych osobistych uczuć, był książę Filip von Eulenburg. Przyjaźń obu mężczyzn wtedy właśnie stała się obiektem bardzo licznych komentarzy, także politycznych, ale przede wszystkim obyczajowych. Zarzucano Wilhelmowi, że w relacjach damsko-męskich jest zimny, ale w relacjach męsko-męskich jest zdecydowanie bardziej ożywiony.
Cesarzem i królem Prus Wilhelm został obwołany piętnastego czerwca tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku. Miał wówczas dwadzieścia dziewięć lat. Ale, co bardzo istotne, nie było ceremonii koronacyjnej. Nigdy nie odbyła się ceremonia koronacji nowego cesarza. dwudziestego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku młody, bo zaledwie dwudziestodziewięcioletni cesarz zmusił do dymisji słynnego żelaznego kanclerza, czyli Otto von Bismarcka. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Mamy nieopierzonego młodego cesarza, który zmusza w bardzo twardy sposób żelaznego kanclerza do dymisji. Dziś wiadomo, że Wilhelm drugi nie znosił wokół siebie osobistości silniejszych i bardziej doświadczonych. Nie mógł więc zatem pozwolić sobie na to, aby Bismarck, który no, był już wtedy legendą europejskiej polityki, to on rządził. Wilhelm chciał mieć pełnię władzy w swoich dłoniach. Wilhelm nie ustrzegł się wielu wpadek. No, był młodym, niedoświadczonym władcą i te wpadki ciążyły mu później przez wiele, wiele lat. Jedną z takich wpadek była tak zwana mowa huńska z roku tysiąc dziewięćsetnego, w której zalecał on niemieckim żołnierzom bezwzględność w walce z powstaniem bokserów w Chinach. Niemieccy żołnierze przed wypłynięciem do Chin zostali poinstruowani przez cesarza, że mają być naprawdę bezwzględni. Ja nie będę w tym miejscu cytował odpowiednich fraz z tego przemówienia. Możecie sobie śmiało to przemówienie odnaleźć w internecie. Jest ono naprawdę mocne i ostre. Wilhelm drugi był przeciwnikiem ograniczenia zbrojeń. No, jedną z jego zasad było przede wszystkim żelazo i wojsko. W czasie konferencji haskich, mamy tu oczywiście lata tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć i tysiąc dziewięćset siedem, a swoją drogą, jeżeli jesteście ciekawi, na czym polegały chociażby konferencje haskie, ustalenia międzynarodowe, no to zerknijcie do jednego z naszych poprzednich odcinków, który właśnie o tej sprawie traktuje. Wtedy to właśnie podczas tych dwóch konferencji haskich delegacje Rzeszy były zajęte głównie sabotowaniem wypracowanych projektów. Nie chciały kompletnie zgadzać się chociażby na ograniczenia zbrojeń. No właśnie, tu musimy wspomnieć o kolejnej, współcześnie byśmy ją określili P R-owej wpadce cesarza Wilhelma. Tą wpadką był wywiad. Wywiad, którego Wilhelm udzielił w roku tysiąc dziewięćset ósmym bardzo poczytnej angielskiej gazecie Daily Telegraph. Zresztą do dnia dzisiejszego jest to tytuł bardzo, bardzo poczytny. W tymże wywiadzie Wilhelm jak gdyby bez zastanowienia głębszego rozprawiał bardzo szeroko i bardzo długo o imperialnych zakusach swojego cesarstwa.
No i tutaj fragment jego przemówienia z sierpnia roku tysiąc dziewięćset czternastego, czyli z tego czasu, kiedy wybucha pierwsza wojna światowa. Wiedzcie, moi poddani, że poprowadzę was ku świetlanej przyszłości, ale pod jednym warunkiem, że będziecie wierni tronowi i ołtarzowi. Jeśli będzie stawał w opozycji do mnie, wyślę do diabła ten na wpół zwariowany Reichstag. Dla mnie każdy socjaldemokrata równa się wrogowi Rzeszy i ojczyzny. Wilhelm bardzo gotował się do walki w pierwszej wojnie światowej. Po zamachu na arcyksięcia Franciszka Ferdynanda w czerwcu tysiąc dziewięćset czternastego roku, a ta kwestia jest omówiona właśnie w tym odcinku, do którego serdecznie Was zachęcam. Wilhelm po tym zamachu zapewnił Austrii wszelką pomoc ze strony Niemiec w zwalczaniu, jak to sam określił, serbskiego barbarzyństwa. W ciągu trwania pierwszej wojny światowej Wilhelm drugi większość czasu spędził w swojej głównej kwaterze, która znajdowała się, co ciekawe, w zamku w Pszczynie. Kto był w Pszczynie albo wybiera się do Pszczyny, zachęcam do tego, by ten zamek odwiedzić. Natomiast on podczas działań zbrojnych był stopniowo odsuwany od podejmowania decyzji. Był raptusem, był człowiekiem, który nie do końca potrafił przemyśleć swoje działania wojskowe. No i widzieli to oczywiście dowódcy wojskowi. Dlatego też mniej więcej od roku tysiąc dziewięćset piętnastego Wilhelm drugi był praktycznie pozbawiony władzy, władzę wojskową, a pokrótce i po czasie też polityczną zaczęli przejmować dowódcy wojskowi, tacy jak Erich Ludendorff czy późniejszy prezydent Paul von Hindenburg. Moi drodzy, no właśnie, wszyscy wiemy, jak kończy się pierwsza wojna światowa. Wiemy, jak kończą Niemcy pierwszą wojnę światową. Dochodzi w tamtym czasie do bardzo niepokojących zjawisk społecznych, między innymi do rewolucji listopadowej. I to w wyniku tejże rewolucji Wilhelm drugi zostaje zmuszony poddać się abdykacji. No, wtedy to właśnie przez całe Niemcy toczy się jak wielka kula śnieżna rewolucja listopadowa. Politycy niemieccy widzą doskonale, co się dzieje. Cesarz żyje w swoim własnym świecie, dlatego zostaje zmuszony do abdykacji. No i co się dzieje z cesarzem? No bo został pozbawiony władzy cesarskiej. Nowo wybrany kanclerz Rzeszy, czyli Friedrich Ebert, ogłosił samowolnie rezygnację z tronu Rzeszy i Prus zarówno Wilhelma drugiego, jak i jego potomka, czyli kolejnego Wilhelma, choć cesarz chciał dalej pozostać królem pruskim.
Moi drodzy, dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku oficjalnie Wilhelm drugi abdykuje. Dzień później przenosi się ze swojej kwatery wojskowej w belgijskim Spa do Holandii, bowiem to wtedy właśnie Holandia, a w zasadzie holenderska rodzina królewska, udzieliła cesarzowi, byłemu już cesarzowi Wilhelmowi drugiemu azylu. dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku już w Holandii przebywając, oficjalnie Wilhelm drugi oddaje swoją władzę. Do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego rezyduje w miejscowości Amerongen, później przenosi się do miejscowości Doorn, gdzie pozostaje do końca swojego życia. Tam przez rodzinę królewską niderlandzką zostaje mu podarowany niejako pałacyk, w którym zamieszkuje. Po tym, gdzie, gdy przenosi się już na wygnanie, poświęca się pisaniu swoich pamiętników oraz, co bardzo, ale to bardzo istotne i do czego nawiązywała, nawiązywała kronika, którą zobaczyliście na początku naszego dzisiejszego odcinka, zajmuje się rąbaniem drewna. Swoją drogą widzicie, czym zajmowały się także ówczesne kroniki, które dotyczyły członków, czy też byłych członków, czy też członków, którzy abdykowali różnych rodzin królewskich. Na przykład w tejże kronice była mowa o tym, że podczas rąbania drewna Wilhelm się przeziębił. Ale tak, wiemy to, że Wilhelm drugi bardzo, ale to bardzo lubił rąbać drewno. To sprawiało mu ogromną przyjemność, natomiast pamiętajmy o jego upośledzeniu fizycznym, o upośledzeniu jego lewej ręki. Z pewnością było to dla niego trudne zajęcie, aczkolwiek bardzo lubił to robić. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku spotkał się w swojej rezydencji w Doorn z Hermannem Göringiem, którego bardzo gorąco namawiał wtedy do wskrzeszenia w Niemczech monarchii jako antidotum na bałagan, który wedle niego panował wtedy w Republice Weimarskiej. Pamiętajmy, jesteśmy jeszcze dwa lata przed tym, jak Hitler dochodzi do władzy i zostaje kanclerzem. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym, gdy wojska niemieckie wkroczyły do Holandii, cesarz otrzymał propozycję gościny w Wielkiej Brytanii. Ta propozycja padła z ust Winstona Churchilla. Wilhelm odmówił wtedy bardzo grzecznie i już kilka godzin później jego posiadłość była w rękach niemieckich wojsk. E, następnie kolejna wpadka Wilhelma drugiego bowiem szokuje publiczność, szokuje opinię publiczną. Po tym, jak Adolf Hitler zdobywa Paryż, wtedy to cesarz były, przepraszam, cesarz Wilhelm drugi wysyła do Führera list, list gratulacyjny, w którym to jest pod ogromnym wrażeniem tego, jakich to działań dokonują wojska niemieckie pod dowództwem Hitlera.
Moi drodzy, Wilhelm drugi zakończył swoje życie w niecały rok później, bowiem umiera trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, dosłownie na kilka dni przed inwazją trzeciej Rzeszy na Związek Radziecki, nad początkiem realizacji planu Barbarossa, o którym mówię w tymże odcinku, do którego Was zachęcam i odsyłam. Tam też możecie zostawić mnóstwo uniesionych kciuków oraz komentarzy, to z pewnością zwiększy zasięgi naszego kanału. No i umiera Wilhelm drugi i spoczywa, spoczywa w Holandii. Pierwotnie zostaje zaplanowana jego uroczystość pogrzebowa, ale w tym momencie na arenę wchodzi testament. Testament cesarza, który zaznaczył, że jego zwłoki mogą być przeniesione do Niemiec jedynie w momencie, kiedy tam, jego ojczyźnie, zostanie restytuowana monarchia. Jak wiemy, do dnia dzisiejszego ta monarchia w Niemczech nie zapanowała. Moi drodzy, obawiając się też propagandowego wykorzystania swojego pogrzebu do oczywiście politycznych celów trzeciej Rzeszy, Wilhelm postanowił spocząć na obczyźnie i zostaje pochowany w zaprojektowanym przez siebie mauzoleum w parku, parku, który znajduje się przy zamku w Doorn, w asyście kompanii honorowej Wehrmachtu. Kazał na swoim grobie umieścić napis: Nie chwalcie mnie, gdyż nie potrzeba mi pochwał. Nie wysławiajcie mnie, gdyż nie potrzeba mi sławy. Nie sądźcie mnie, bo jestem sądzonym. Moi drodzy, i na tym kończy się historia Wilhelma drugiego, który z pewnością, przyznacie, był postacią kontrowersyjną. Jestem właśnie bardzo ciekawy waszych wrażeń, waszych opinii i będę ich wypatrywał w komentarzu pod tym odcinkiem. Naturalnie zachęcam też do pozostawiania kciuków uniesionych w górę, bowiem algorytm YouTube'a jest nieubłagany i im więcej tych kciuków i więcej komentarzy, to z pewnością nasze filmy dotrą do szerszego audytorium. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj, natomiast wszystkich, bez wyjątku, zapraszam do wyglądania kolejnego premierowego odcinka na kanale Dawno Temu.